Hejka, ogólnie teraz nagram sobie mojego pieska, który walczy o żarcie. Poczekajcie troszkę, to się bardziej nie da. Ale tutyś mój. Zobaczymy, my tutaj mamy okienko, tam nie będę pokazywać okolicy. Więc pokażę Wam dalej. Dalszy ciąg. No to w ogóle dziękuję Wam za tyle tysięcy wyświetleń. To jest kula z prądem. Pokazuję to dla Was. Zobaczcie, jak się dotyka. Cała ręka. No kupiłam ją w Centrum Nauki. Była w Centrum Nauki z całą szkołą. Mogliście zauważyć opis, ale nic jeszcze nie zdobyło tyle wyświetleń. Dziękuję Wam. Bardzo Wam dziękuję. Naprawdę. Myślę, że tutaj też będzie dużo wyświetleń, bo wiadomo, kula z prądem. Jeszcze kupiłam ją w tym drugim Centrum Nauki, gdy była z moją rodziną. Bez psa już, bo to było dosyć daleko do Łodzi. Więc no. Bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, jak Wam dziękować, więc chciałabym, żeby tutaj się dobiło tyle. Jak rozumiem, że chcecie na modach Bedwarsy. Zaraz to zrobimy w następnym odcinku, który powinien być za chwileczkę. Ok? Dajcie kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i dziękuję Wam bardzo. Jesteście najlepsi. Naprawdę nie wiem, jak Wam dziękować. Zaraz Wam pokażę jeden filmik, który wstawię tak dla śmiechu. Ale dziękuję Wam naprawdę. Czyli teraz chcecie, żebym nagrała to z notepackiem takim. I jeśli podoba Wam się taka seria, piszcie w komentarzach, tam na dole, na dole, na dole. Wpiszcie tam, co mam nagrać. Albo Roblox, Bedwarsy, Minecraft zwykły, Survival, Creative, nie wiem, co chcecie, po prostu dawajcie. Tylko niestety musicie mi dawać. Albo mam jeszcze jeden pomysł. Weźcie, zróbcie tak, że napiszecie mi tam na dole w komentarzu, tam na dole, na przykład jakieś komendy albo seed. Proszę Was. To wtedy będę się starała nagrać ten seed. Czyli albo seed, albo to będzie, no nie wiem, dacie mi coś tam, na pewno mi dacie. Nie wiem, ja jeszcze nie znam się tak bardzo na Minecrafcie, no ale dziękuję bardzo. Bardzo Wam dziękuję. Pa.